Na dobre rozpoczęły się już roboty ziemne przy budowie kanalizacji.
Przed miesiącem mniej więcej ekipy rozpoczęły pracę, mają przed sobą jeszcze cały rok pracy. Widać te ekipy wykonawcze w różnych miejscach, bo i w Wierzbnej, i w Bożanowie, i na rurociągach przesyłowych między Bożanowem Wierzbnem, między Bożanowem Żarowem. Myślę, że osoby, które się przyglądają tym pracom, czasami wyrażają pewne zdziwienie, że takie cieniutkie są te rurki, taka mała średnica, zwłaszcza na przesyłach, ale to jest spowodowane tym, że te to są rurociągi tłoczne.
Prace podzielone zostały na kilka etapów. Budowę rozpoczęto od miejscowości Wierzbnej.
Jest robiona kanalizacja grawitacyjna i oprócz tego i kanalizacja tłoczna. Tłoczna służy do przesyłania ścieków z przepompowni, które będą montowane, a jest ich tutaj w Wierzbnej będzie dziesięć sztuk, które będą przesyłać do przepompowni na Bożanów. Tam będą dwie przepompownie są zaprojektowane i z Bożanowa do Żarowa, do kanalizacji, prawda? I z, kan- i z, i z, i z Żarowa na oczyszczalnię ścieków.
Koszt budowy kanalizacji jest finansowany ze środków unijnych pozyskanych w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego, budżetu gminy Żarów i spłaceniu zadłużenia w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
W następnym tygodniu zejdziemy na razie, bo w pierwszym etapie miał być robiony wodociąg Bożanów, kanalizacja tłoczna i kanalizacja grawitacyjna w Bożanowie, ale z uwagi na to, że Urząd Miasta znalazł środki na wykonanie dróg, weszliśmy na Wierzbną, która była planowana na rok dwa tysiące czternasty, na te trzy ulice, czyli Wąska, Łąkowa i, coś zawsze zapominam, i Ogrodowa, tak. Także w następnym tygodniu schodzimy i przechodzimy na Bożanów, żeby kontynuować, już wejść w harmonogram robót, jaki był po prostu stworzony.
Budowa sieci wodociągowej z przyłączami w Bożanowie i sieci kanalizacji sanitarnej z przyłączami w Bożanowie i Wierzbnej z przesyłem do Żarowa to inwestycja, na którą mieszkańcy czekali już od wielu lat.
Teraz będzie legalnie, puści się i pójdzie z prądem, jak to się mówi, na Żarów i, i będzie czysto.
A czy mieszkańcy są zadowoleni?
Tak, tak, ogólnie tak. Kobiety się cieszą, bo będą mieli, będziemy mieli drogi fajne.
Panie, asfalt zrobią.
Są zadowoleni z wykonywanych prac. Nie mogą doczekać się właśnie asfaltu na swoich drogach, na który czekali bardzo długo.
A widać, że prace postępują?
Tak, widać, wszystko jest rozkopywane. Wiemy, że największe problemy są na ulicy Wąskiej, bo ta ulica jednak jest faktycznie wąska i, i tam są problemy, ale radzą sobie, prace się do, do przodu cały czas posuwają.
Budowa sieci wodociągowej i kanalizacyjnej, które powstaną na terenie gminy Żarów, kosztować będzie ponad siedem milionów złotych.
W tym roku jeszcze składamy kolejne wnioski wspólnie z naszym Zakładem Wodociągów i Kanalizacji na dofinansowanie kolejnych planowanych prac, czyli ciąg dalszy przez Żarów, teren osiedla domków jednorodzinnych i jak się uda, Tam, gdzie mamy już pozwolenie na budowę, czyli byłyby to Łażany.
Czteromilionowa dotacja ze środków Unii Europejskiej i pieniądze z budżetu gminy Żarów pozwolą zainwestować w poprawę jakości życia mieszkańców.